Cześć, witajcie, z tej strony Ruen. Dzisiaj to jest nietypowy odcinek, mianowicie pokażę Wam niektóre pozycje, które bardzo dużo zyskują, jeżeli się odpowiednio wykorzysta przewrócone drzewka. Są to, będą to pozycje mniej lub bardziej typowe, natomiast chciałem podkreślić przede wszystkim, że e, tak naprawdę każde drzewo w warunkach bojowych można wykorzystać, a to są tylko przykłady, z których e, możecie czerpać tak naprawdę. Także nie przedłużając, zapraszam. Ok, pozycja numer jeden będzie to fiordy w sektorze F cztery. Bardzo często widać tutaj osoby jadące, natomiast mało kto przewraca drzewa w odpowiedni sposób. Natomiast odpowiednio przewrócone drzewo daje nam możliwość wychylenia się i nie bycia wyspotowanym do momentu, w którym nie oddamy strzału. Co, jak się domyślacie, jest bardzo, bardzo dobre tak naprawdę dla nas, bo znacząco zwiększa siłę tej pozycji. Druga pozycja również na fiordach, też używana z kapa lewego, jest to sektor B pięć. Tutaj należy przewrócić kilka drzewek, tak jak ja to robię, natomiast najważniejsze jest to drzewo właśnie, w które nie trafiłem. Eee, przewracam je do przodu, dzięki czemu będziemy mieć kamo do osoby, która nas wyświeciła od strony górki. Te dwa drzewa są tutaj opcjonalne. Mm, natomiast warto je mieć przewrócone w razie, gdyby trzeba było strzelać w lewą stronę, bo również jest przestrzał na sektor B dziewięć. I ostatnia pozycja również na fiordach, raczej zalecana przede wszystkim dla lightów, ale celowo wziąłem pięćdziesiąt, żeby sprawdzić, jak to będzie wyglądał kamuflaż. Przede wszystkim w tej pozycji chodzi o to, żeby przewrócić jedno drzewko na dróżkę, tak aby móc z tej dróżki spotować. Natomiast całą resztę drzew, im więcej tak naprawdę tym lepiej, położyć jedno na drugim, tak żeby utworzyć taką ścianę z, z tych drzew, które będą nam dawać kamo. W tej chwili tylko zaczekam, aż Leopard podjedzie i będziecie mogli zobaczyć, jak dobrze ta pozycja się spisuje.
Kolejna pozycja, Paryż, Kap, prawy sektor K siedem. Myślę, że to jest całkiem fajna alternatywa dla czołgów miękkich, gdy nie ma możliwości grać północy. Tutaj zwracam uwagę na to, jak przewracam drzewa. Pierwsze drzewo przewracam w kierunku, w którym będę stał, natomiast drugie przewracam w kierunku, do którego będę jechał. W tym momencie dostanę spota, bo wystawałem lekko z prawej strony. Zazwyczaj takiej sytuacji raczej na randomie nie spotkałem. Eee, ta pozycja pozwala również samemu sobie świecić przeciwnika, jak i cofać na piętnaście metrów. Tutaj widać, że już mamy te krzaki nieprzezroczyste. Czekam tylko na wyjechanie mojego oponenta. Strzelamy, jest pełnie wychylony, nie widzi nas. Jest też e, lustrzana pozycja, tylko grana z lewej strony. Tylko to, że K trzy jest dokładnie po prawej stronie, jak jedziemy w kierunku tejże mordowni. Są również dwa drzewka. Pierwszy przewracamy prosto do przodu, drugi z nich jakby dokładamy do tego, który już położyliśmy. Murowanka kap dolny, e, sektor E jeden. Mm, ogólnie polecam tak naprawdę tę pozycję. W tym miejscu oczywiście można wykorzystać dodatkowo krzaczek, który będzie. W tej chwili pokazuję najlepszą drogę dojazdu, taka, która jest bezpieczna tak naprawdę, bo nie można inaczej skrócić, tylko trzeba właśnie tak szeroko. I chodzi przede wszystkim o to, żeby drzewko zasłoniło narożnik budynku. Możemy wykorzystać do tego amunicję odłamkowo burzącą, albo po prostu złamać, jeżeli widzimy, że nic nie będzie wyspotowane.
Teraz Redshire Cap dolny, sektor E siedem. Tutaj ogólnie jest to pozycja wyłącznie, powiedziałbym, do spotowania. Natomiast nie zalecam podjechać w ten sposób, jak ja podjechałem, bo zalecam podjechać rzeczką. I w tym miejscu tak naprawdę stajemy, przewracamy dwa drzewka jeden po drugim. Tak naprawdę ustawiamy się zgodnie z linią tych drzewek, które widzimy i je w ten sposób przewracamy. Z tego miejsca także będziemy spotować tą górkę, którą widać obecnie, jak również przejazd na czołgi ciężkie, co zaraz również pokażę. Teraz Redshire Cap dolny. Yy, to jest pozycja raczej dla, powiedziałbym, dla T D ków, ewentualnie jakichś miękkich snajperów. Przewracamy również wszystkie drzewa jeden po drugim. Yy, I z tego miejsca możemy zarówno strzelać na osoby wychylające z tak zwanej mordowni, jak również na środkową górkę. W tym miejscu tutaj E pięćdziesiąt będzie się świeciła, natomiast sprawdzone jest, że czołgi z dobrym kamuflażem typu S T R V, czy też choćby S U sto trzydzieści P M w tym miejscu się absolutnie nie świecą i mogą być naprawdę zabójcze. Redshire, tym razem znów od dołu. E, pozycja ta jest tak naprawdę do grania bardziej czołgami średnimi, ponieważ nie sądzę, żeby czym innym chciałoby nam się tutaj jechać. E, zwracam uwagę na to, w jaki sposób tutaj należałoby podjechać właśnie od środka tak naprawdę. E, przez te drzewa i położyć kolejne wszystkie drzewa tak naprawdę, te, które możemy. W tym momencie dostałem spota oczywiście, ponieważ był bardzo wysunięty tu leopardem. Natomiast jesteśmy w stanie tutaj cały czas bez problemu być bez spota. Jeżeli odpowiednio szybko dojedziemy, będziemy w stanie tego przeciwnika sami sobie świecić. Tak naprawdę nie sądzę, żeby ktokolwiek w tej pozycji tak szybko był w stanie was skontrować. Okej, stepy, kap, dolny sektor F zero. Mm. To miejsce myślę, że jest przez absolutnie każdego znane, natomiast podobnie jak w tej sytuacji z mapy Fiordy, mało kto tak naprawdę przewraca wszystkie drzewa, ewentualnie zadowala się jednym czy też dwoma. Uważam osobiście, że ta pozycja bardzo, bardzo dużo zyskuje, jeżeli przewróci się absolutnie wszystkie drzewa, które ma się w zasięgu. Zwłaszcza zwracam uwagę na ten po prawej, się go lekko właśnie w prawo przewraca, po to, aby dało kamo bardziej w prawą stronę tak naprawdę i łeb móc się bardziej tam przestawić. Natomiast tak jak powiedziałem, zalecam, żeby złamać absolutnie wszystkie drzewka, które są u góry, niekoniecznie po stronie przeciwnika. Przez co będziemy mieć efekt, jak tutaj będziecie zaraz właśnie widzieć. Tak naprawdę jesteście w stanie się schować tutaj absolutnie wszystkim z bardzo małym kamuflażem. Także jest to już pozycja świetna do kontrowania jakichkolwiek ataków. I ostatnia pozycja na dzisiaj też z kapa dolnego, sektor F trzy. E, ta pozycja też podobnie jak poprzednia pozycja na stepach nie jest, nie daje nam całkowitego kamuflażu, natomiast pozwoli nam po prostu wychylić i oddawać strzał i dopiero wtedy zostać wyspotowany, przez co mamy czas bez problemu na, na schowanie się. E, także tyle, jeżeli chodzi tak naprawdę o te wszystkie pozycje. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Także jeżeli byście chcieli coś jeszcze więcej ewentualnie się dowiedzieć, myślę, że w przyszłości jak najbardziej uda się to zrobić. Także tymczasem trzymajcie się i życzę miłego dnia Wam. Hej!